Cześć, nazywam się Magdalena Łęczycka. W tym odcinku pokażę, jak nauczyć psa reagować na hasło nie.
Komenda nie to sygnał, który mówi psu, aby zaprzestał czynności, którą właśnie wykonuje lub zamierza wykonać. Połóż na podłodze smakołyk. Gdy tylko pies spróbuje go wziąć, zakryj smaka ręką, mówiąc hasło nie. Za rezygnację z jedzenia nagródź psa kilkoma smakołykami z drugiej ręki. Wprowadź też do ćwiczeń blokadę ręką. Tak wzmocnisz sygnał nie. Gdy twój pies liże trzymany przez ciebie kong czy gryzaczek, delikatnie zablokuj mu do niego dostęp i od razu nagródź z drugiej ręki. Na koniec oddaj psu przedmiot, aby przekonać go, że przy tobie jest bezpieczny i zawsze zyskuje. Zmieniaj ręce i miejsca, w których ćwiczysz. Używaj ponadto mniej i bardziej atrakcyjnych dla psa smakołyków. Jeśli twój pies ma ulubioną zabawkę, możesz ją wykorzystać. Pobaw się z psem przez chwilkę, po czym zablokuj mu do niej dostęp, mówiąc hasło nie. Gdy tylko pies się odsunie, nagródź go. Nagrodą może być dalsza zabawa lub kilka smakołyków.
Pamiętaj, nie tylko zakazuj, ale też ucz psa, czego od niego w danej sytuacji wymagasz. Zauważ, że sam sygnał nie nie mówi psu, co ma zrobić. Pomóż mu więc i nagradzaj za dobre zachowania. Jeśli zbyt często w ciągu dnia mówisz mu nie, oznacza to, że prawdopodobnie za dużo od niego wymagasz. Koniecznie zajrzyj do mojej książki, bo z niej dowiesz się, jak możesz wypracować więź z psem i nauczyć go dobrych zachowań. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.